Jedziemy właśnie na strzelnicę. Pierwszy raz w historii Kadet-OK uczestnicy obozu militarnego będą mieli okazję postrzelać z prawdziwej broni, z prawdziwej amunicji. Będzie to broń myśliwska. Zobaczymy jeszcze, jaki to będzie kaliber, jakie modele, do końca jeszcze nie, sami nie wiemy. Wszyscy są tam podjarani troszeczkę z tyłu. Zobaczymy, jak im pójdzie ta cała teoria, którą poznali, jak, jak trzymać broń, jak się składać do strzału. Dzisiaj wszystko to będą mogli w praktyce wykorzystać. Także trzymajcie kciuki.
Znajdujemy się na myśliwskiej strzelnicy powiatowej w Kleśnie, która została zaprojektowana do pełnego wieloboju myśliwskiego. Przyjechaliśmy tutaj całym obozem militarnym, weźmiemy udział w zajęciach.
Jest to kaliber trzydzieści zero sześć. Wiecie w ogóle, co to jest kaliber broni? Dokładnie. Tutaj się kładzie tak palec na tym, z boku, nie na języku spustowym. Najpierw każdy sobie strzeli na pusto, żeby zobaczył, jak to w ogóle działa. Te pstryknięcie w tym momencie to już kula leci.
Pokaż, który jest twój.
Najlepszy strzał, proszę bardzo, pokaż, który jest twój strzał.
Miałem tak kiepski strzał, że
Kola zwyciężyła, na drugim miejscu jesteś ty, pokaż swój strzał.
Ja tu. Tu.
Brawo, strzelcy wyborowi sami.
Rzutki lecą od tego miejsca do tamtego. Nigdy nie wiadomo, w którym kierunku rzutka poleci, jak się strzela myśliwskiego trapa. A jak się strzela double trapa, to w przeciągu tam chyba pół sekundy rzutka wylatuje za rzutką i wtedy się strzela najpierw do jednej, później do drugiej.
Uuu, brawo!
Proszę bardzo!
Brawo! Weź, weź.
Dziewczyno, ty jesteś niesamowita! O właśnie. Pięknie! Już.
Daj!
Który karabin był najfajniejszy?
Ten pierwszy.
Dlaczego?
Y, drugi, drugi. Albo nie, pierwszy. <laughs> Bo mogłam tam wycelować bardziej.
Przeprowadziliśmy zajęcia strzeleckie z uczestnikami obozu militarnego Kadet-OK. siedemnaście osób przeszło intensywne szkolenie strzeleckie, zostali zapoznani z regulaminem strzelnicy, zostali zapoznani z budową broni oraz na samym końcu przeszliśmy do strzelania do rzutek.
O dobra. Daj! No. No. Byłeś niedaleko.